Rewelacyjny przepis na marynowanego łososia. Według mnie jest o wiele smaczniejszy niż łosoś wędzony. A zaraz zobaczycie, jak łatwo go przygotować. Zaczynam od drobnego posiekania koperku. Wsypuję go do miski. Dodaję do niego sól morską, biały pieprz i cukier. Wszystko dokładnie mieszam. Kawałek łososia kroję na pół. Wkładam go do szklanego naczynia skórą na dół. Rybę posypuję mieszanką koperku z przyprawami. Na to kładę drugi kawałek łososia, tym razem skórą do góry. Naczynie przykrywam aluminiową folią i wkładam do lodówki. Następnego dnia łososia obracam w taki sposób, aby górny kawałek znalazł się na dole i polewam powstałym sosem.
Naczynie ponownie przykrywam folią aluminiową i wstawiam do lodówki na kolejne dwa dni. W tym czasie łososia obracam i polewam jeszcze trzy cztery razy. Marynowany w ten sposób łosoś jest znakomity. Wykorzystuję go do carpaccio, a także do różnych sałatek, kanapek, a nawet zapiekanek. Więcej prostych przepisów znajdziecie na TalerzPokus T V.